Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Soul Voice. W tym nagraniu przedstawię Wam kilka ciekawych wiadomości na temat torbieli na jajnikach, co to są w ogóle te torbiele, w jaki sposób można je leczyć, no i ogólnie wszystko, co sobie przypomnę na ten temat. Mam nadzieję, że to będzie w miarę ciekawe dla Was. Otóż, kochani, cóż to są te torbiele? Torbiele jajnika to inaczej mówiąc taka grupa niejednorodnych, słuchajcie, struktur płynnych, mogłabym powiedzieć, czy też nawet płynowych, występujących przede wszystkim u kobiet przed menopauzą. W ogólnym rozumowaniu torbiele to inaczej płynowe, słuchajcie, takie struktury ograniczone błoniastą ścianą. Można je porównać do takiego jak jakby balonika, czy też balonu wypełnionego po prostu wodą. Wyróżniamy wiele rodzajów torbieli oczywiście jajnika i nie sposób jest opisać całego problemu po prostu w jednym krótkim nagraniu, ale zrobię co będę mogła. Najczęściej, kochani, zmiany te nie są, szczerze mówiąc, groźne dla życia i zdrowia kobiety. Mimo tego często po ich zdiagnozowaniu budzą naprawdę niepokój pacjentek, które zgłaszają się właśnie do swojego lekarza. Dlatego chciałabym o tym opowiedzieć, żebyście czuły się trochę lepiej, jeśli po prostu macie taki problem lub podejrzewacie u siebie, że jest to możliwe. I może pokrótce opowiem Wam na początek, czym jest taka torbiel w ogóle jajnika. I no to dobra. <laughs> W jednym z kobiecych w ogóle jajników co miesiąc, słuchajcie, dojrzewa jedna komórka jajowa. Pęcherzyk rośnie około dwóch milimetrów, słuchajcie, na dobę. I w pewnym momencie pod wpływem waszych hormonów powinien oczywiście pęknąć i uwolić, uwolnić tak zwaną komórkę jajową. Czasem jednak, moi drodzy, tak się nie zdarza. I co wtedy? Otóż wtedy pęcherzyk ciągle po prostu rośnie. I właśnie taka właściwość, nie wiem czy tak można określić, e, przypadłość, może tak powiem, e, nazywa się właśnie tą torbielą, ponieważ wtedy, kiedy ten pęcherzyk ciągle rośnie, powstaje coś w rodzaju właśnie takiej torbieli. Określamy ją mianem, słuchajcie, torbieli pęcherzykowej, inaczej mówiąc czynnościowej lub po prostu prostej.
To są takie synonimy na tę samą po prostu zmianę. Ten rodzaj w ogóle torbieli to zmiana tak zwana łagodna. W momencie pojawienia się na przykład miesiączki, zawartość tej torbieli po prostu ulega wchłonięciu. Drugą z kolei najczęstszą torbielą jest torbiel ciałka żółtego, która z kolei pojawia się w drugiej fazie cyklu po waszej owulacji. Jest w zasadzie łagodna i osiąga rozmiary około czterech do sześciu centymetrów. Inną częstą i powiedziałabym niegroźną torbielą jest torbiel krwotoczna tak zwana. Powstaje ona najczęściej w momencie tak zwanej owulacji, kiedy pękający pęcherzyk uszkadza naczynia krwionośne i może dawać, słuchajcie, delikatne dolegliwości bólowe. Możemy ją porównać do tak zwanego siniaka. Zazwyczaj jej zawartość wchłania się w przeciągu, słuchajcie, miesiąca, więc nie ma się co stresować. Jest jeszcze taka torbiel, która nazywa się torbielą czekoladową. Pojawia się w przebiegu tak zwanej endometriozy. Często wywołuje ona różnego rodzaju właśnie dolegliwości bólowe u kobiet. Kolejną torbielą, o której jeszcze Wam wspomnę, jest torbiel dermoidalna. Taka torbiel, inaczej mówiąc, skórzasta. Może spotkaliście się z tą nazwą. To taka struktura będąca łagodnym, powiedziałabym, nowotworem o przerażającej nazwie potworniaka. W swojej natomiast budowie może zawierać struktury takie jak na przykład włosy lub nawet zęby. Jakie są, kochani, objawy dotyczące czy też powstawania właśnie torbieli, które występują przy okazji właśnie y, tych torbieli w jajnikach? Przede wszystkim, moi drodzy, jest to ból okolicy podbrzusza, dyskomfort w waszej jamie brzusznej, obniżona tak zwana płodność i problemy z zajściem w ciążę, bolesne stosunki płciowe, uczucie tak zwanego parcia pęcherza na, na, mo, na, mocz, na, znaczy się, na pęcherz moczowy, może tak, trochę się zakręciłam. I częste wizyty po prostu w toalecie również mogą być tym spowodowane. Zaburzenia miesiączkowania oczywiście również, takie nieprawidłowe na przykład plamienia i różnego rodzaju krwawienia. Omdlenia i bóle głowy czasami też. Duże torbiele wywołują w ogóle jeszcze, kochani, nudności, z tego co wiem, i wymioty, więc warto mieć to na uwadze. Mimo że w ogóle większość torbieli jajników jest niegroźna i nie daje żadnych objawów, to każda wymaga regularnych kontroli, słuchajcie, u ginekologa i to powinno być na tak zwanym pierwszym polu. No cóż, torbiel w ogóle jajnika, kochani moi, a jej przyczyny. Powiedziałabym krótko, przyczyny w ogóle pojawienia się takiej torbieli są naprawdę różnorodne i niemal u każdej kobiety w ciągu życia w jajnikach pojawiają się torbiele. I torbiel, która może zostać uwidoczniona w badaniu ultrasonograficznym podczas rutynowej, powiedzmy, wizyty u ginekologa. Przykładowymi takimi przykładami, czy też przyczynami występowania tego rodzaju zmian są na przykład zaburzenia hormonalne waszego cyklu miesiączkowego, drogie panie, nieprawidłowe jeszcze zanikanie ciałka żółtego, no i oczywiście endometrioza. Do czynników oczywiście ryzyka powstawania torbieli zaliczam przede wszystkim nikotynizm, stosowanie antykoncepcji hormonalnej i niektórych leków, na przykład tamoksyfenu, będącego oczywiście elementem terapii kobiet z rakiem piersi chociażby. Jeśli chodzi o endometriozę, nagrałam osobny filmik, więc polecam Wam odsłuchanie moich filmów, dowiecie się na ten temat więcej. Wracając do torbieli jajnika, jeśli chodzi, kochani, o leczenie takich torbieli, podstawą w ogóle diagnostyki stanowi przede wszystkim właśnie tak zwane U S G, które wszyscy znają i na pewno raz w życiu mieli z tym do czynienia. Doświadczony zresztą ginekolog już na ekranie aparatu może stwierdzić, z jaką zmianą ma do czynienia i oczywiście potrafi zróżnicować torbiel krwotoczną, endometrialną czy też dermoidalną, kochani. Od zmiany oczywiście nowotworowej. Zmiana o charakterze złośliwym charakteryzuje się silnym unaczynieniem i nie ma tendencji do wchłaniania się, lecz nieustannie po prostu rośnie. No cóż, w związku z tym lekarz często zleca nam kontrolę co kilka miesięcy, aby ocenić po prostu stan zdrowia pacjentki, czy zmiana się po prostu zmniejszyła, czy powiększyła, czy rośnie i et cetera. Przy podejrzeniu w ogóle charakteru nowotworowego torbieli warto oznaczyć poziom, słuchajcie, markera C A sto dwadzieścia pięć i zrobienia testu ROMA. Wskaźnik ROMA jest testem, słuchajcie, ilościowym, służącym do wyliczenia ryzyka obecności nowotworu złośliwego na podstawie wartości właśnie stężenia C A sto dwadzieścia pięć i H E cztery oraz tak zwanego statusu menopauzalnego pacjentki. Markery nie wzrastają jedynie przy nowotworze. Ich wartości są wyższe w czasie miesiączki lub w przebiegu endometriozy oczywiście, dlatego wszystkie wyniki badań należy konsultować, moi drodzy, ze specjalistą. Zanim będzie można oczywiście podjąć leczenie i wybrać odpowiednią opcję, należy ocenić charakter waszej torbieli w badaniu histopatologicznym. Do tego czasem konieczna jest tak zwana biopsja, podczas której pobierany jest fragment tkanki Z torbieli po prostu, który zostanie później oczywiście obejrzany dokładnie pod mikroskopem. Decyzję, moje drogie, o leczeniu podejmuje się, powiedziałabym, indywidualnie, biorąc pod uwagę ryzyko zezłośliwienia tak zwanego, tak zwanej zmiany oraz y, po prostu jej rozmiaru. Na przykład w przypadku, kochane, bezobjawowej jednokomórkowej torbieli prostej o średnicy mniej więcej tak do pięciu centymetrów, zlokalizowanej tylko w jednym jajniku, ryzyko obecności nowotworu złośliwego jest naprawdę małe i w takim przypadku można zdecydować się na leczenie tak zwane zachowawcze, szczególnie u kobiet po tak zwanej menopauzie. Natomiast u kobiet z objawami podmiotowymi konieczne jest przeprowadzenie leczenia niestety chirurgowe, e, chirurgicznego, słuchajcie. <laughs> Chciałam powiedzieć chirurgowego, no nie wiem skąd mi się e, takie śmieszne słówko wzięło, no ale zamyśliłam się chyba za bardzo. E, w ogóle torbiel jajnika, jeśli chodzi o leczenie, moje drogie, hormonalne. Leczenie e, hormonalne najczęściej w ogóle opiera się na zastosowaniu różnorodnych e, tabletek hormonalnych. Dzięki nim oczywiście ograniczamy ryzyko rozwoju torbieli prostej, gdyż hamujemy proces, krótko mówiąc, owulacji. Natomiast torbiele czekoladowe w endometriozie reagują na leczenie gestagenami lub analogami gonadoliberylnymi. Och, myślałam, że mi się język pokręci, ale tak to już czasami bywa. No cóż, nie istnieje skuteczne, słuchajcie, leczenie farmakologiczne, oprócz opisanego oczywiście przeze mnie przypadku leczenia hormonalnego, które spowodowałoby oczywiście trwałe wyeliminowanie problemu. Dostępne obecnie e, terapeutyczne metody są oparte głównie na leczeniu objawów bólowych związanych na przykład właśnie z endometriozą. Jednak, kochani, długotrwałe leczenie farmakologiczne torbieli endometrialnych tak zwanych budzi niestety kontrowersje z powodu przewlekłego czasu trwania w ogóle takiej terapii i działań niepożądanych właśnie stosowania, e, przyjmowania danych leków. No nic, jeśli by była mowa o operacji, to postępowanie, słuchajcie, operacyjne to podstawa leczenia przyczynowego torbieli. Jest wskazany dla zmian powyżej od pięciu do siedmiu centymetrów, torbieli objawiających się lub y, takich nietypowych, y, mających nietypowe po prostu jakieś cechy, z wysokim prawdopodobieństwem oczywiście charakteru, inaczej mówiąc, nowotworowego. U kobiet w wieku około i powiedziałabym, pomenopauzalnym dosyć łatwo podejmuje się decyzję o leczeniu operacyjnym. Natomiast u kobiet w wieku rozrodczym zaplanowany jest proces terapeutyczny przeważnie i bywa znacznie trudniejszy, ponieważ leczenie operacyjne wiąże się z ryzykiem utraty czynności jajnika, a co za tym idzie, ograniczeniem możliwości zajścia niestety, kochane, w ciążę. Torbiel jajników usuwa się najczęściej metodą laparoskopową i jest to operacja minimalnie, słuchajcie, inwazyjna. W przypadku oczywiście zmian nowotworowych przeprowadza się operację metodą tradycyjną poprzez tak zwane nacięcie powłok, kochani, brzusznych. No nic niestety się nie zmieniło do tej pory. Torbiel należy także operować w przypadku stanów nagłych, czyli pęknięcia, skręcenia dużych zmian uciskowych, uciskających, inaczej mówiąc, na inne narządy lub jeśli istnieje wysokie ryzyko zezłośliwienia po prostu zmiany, na przykład u kobiet po czterdziestym piątym roku życia. Mimo przeprowadzonego leczenia konieczne są regularne kontrole w gabinecie ginekologicznym. Schemat i często, słuchajcie, wizyt zostają zaplanowane bardzo indywidualnie, więc tutaj nie mam co już opowiadać. Torbiel sama w sobie generalnie rzadko stanowi, słuchajcie, przeszkodę w staraniach się o dziecko. Ważniejsze jest, powiedziałabym, przyczyna jej powstawania, czyli zaburzenia hormonalne lub obecność endometriozy. No cóż, podjęcie, słuchajcie, decyzji dotyczącej leczenia interwencyjnego u kobiet w wieku rozrodczym jest naprawdę czasem trudna, bowiem um, pochopne wykonanie, powiedzmy, operacji utrudnia późniejsze zajście w ciążę i to jest właśnie problem. Natomiast nieleczona torbiel stwarza ryzyko różnego rodzaju powikłań. I czym, kochani, grozi taka torbiel jajnika? Może to jeszcze dopowiem. Ale, kochani, dopowiem to w następnym filmie, bo zdaje się, kończy mi się już czas i troszeczkę się rozgadałam. Więc, moje drogie panie, do usłyszenia w następnym filmie, w którym Wam opowiem, czym grozi właśnie taka torbiel jajnika i jeszcze może dorzucę jakieś kilka informacji, które na szybko przyjdą mi oczywiście do głowy i stwierdzę, że są godne do przekazania wszystkim <laughs> słuchającym. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i drogie kobietki, głowa do góry, ze wszystkim zawsze można sobie poradzić. Bądźcie nastawione optymistycznie i strasznie się wszystkim nie stresujcie z góry. Bardzo Was o to proszę. Do usłyszenia w drugiej części. Pozdrawiam cieplutko, cześć, pa!